Proszę pani, proszę się nie denerwować. Jaki ten kod był? siedem, siedem, osiem. Proszę mnie nie denerwować. No dobrze. Do widzenia, do widzenia. Bezczelna. Następna. Mhm. Ym, ja właśnie chciałam kupić tę czekoladę, ale nie wiem, które to była. Nie mogę przeczytać. Ym, przeczytać zależy jaką czekoladę. Ym, już pani pokażę. No to, nie mogę przeczytać, jaka jest. To jest zwyczajna taka czekolada. Aha. Proszę. Dziękuję. Jaki kod? Mm, siedem, siedem, osiem, dziewięć, sto dwa. Dobrze. Ym, następna. Halo, następna, śpisz? Co? Y, y, ja, ja nie śpię ym, wcale. Ym, tak, ja chciałam kupić, ale nie mogę sięgać ym, te barwniki. Można je kupić? Y, tak, tak. Jaki kolor, proszę powiedzieć? Ym, ym, nie wiem, przy, przypomnę już sobie, jaki to chciałam. A, tak, chciałam różowy. Dobrze. Różowy jest tani bardzo. Proszę. Mm, dobrze, jaki kod? dziewięć, osiem, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dobrze. Do widzenia, do widzenia. Ojejciu, ojejciu. Co to tak się długo idzie? Ach, nareszcie chwila spokoju. Hm. No nareszcie. Nie muszę odłożyć. No nie. Trudno. Hmm, ciekawe jak tam moja siostra w pracy. Żeby nikt tego nie słyszał, bo to jest nasza tajemnica, że siostra moja jest w innej pracy. Nikt podobnie do niej nie przychodzi, ale dobra, poczekam tu jeszcze na jakichś klientów. Jeśli byle będą. Proszę pani, proszę się nie denerwować. No dobrze, nie będę się denerwować. Ale no o co pani chodzi? Nie mamy po prostu tej kawy. No dobrze, no to trudno. Następnym razem. Do widzenia, do widzenia.